No i dojechałem, dojechałem i teraz jak widać, gdzie jestem? Właśnie nad wodą. Jestem nad kanałem. Wędki sztuk cztery. Słońce idzie już na dół. Niestety nie mam żadnej rybki na sandacza. No ale zostawiłem cztery wędki na kulki i na karpia. Zobaczymy, co to będzie. Jestem tutaj dokładnie do niedzieli. Auto tutaj. Przyczepka stoi z boku. Także teraz sobie wędkuję. No bo przyjechałem po rybę. Nie na ryby, tylko po ryby. Właśnie jedna mi uciekła. Pech, karp uciekł. Zobaczymy, co będzie dalej. Na razie, hej, trzymajcie się, cześć.